Chciałabym dzisiaj zaprezentować chyba najbardziej przydatną formułę Excela, yy, przydatną dla księgowych, <clears throat> dla osób zajmujących się finansami i księgowością, yy, ciągle niedocenianą. Wiem to na pewno, ponieważ yy, w, przy okazji moich różnych wizyt w firmach, przy rozmowach z księgowymi, gdy rozmawiamy właśnie na temat raportu, ja takie podstawy <clears throat> próbuję zawsze wytłumaczyć właśnie przede wszystkim po to, żeby księgowy sam sobie radził z raportami, bo moją ideą i taką intencją jest zawsze nauczyć księgowego, a nie skazywać go na moje umiejętności i z każdym najdrobniejszym problemem taki księgowy musi dzwonić i prosić o pomoc. Ja zawsze staram się wytłumaczyć wszystko tak, żeby każdy był samodzielny i potrafił sobie sam taki raport czy to poprawić, czy uzupełnić, czy rozbudować, czy wręcz zrobić drugi na podstawie tego. I zawsze właśnie jak dochodzimy do tej formuły suma warunków, okazuje się, że księgowy nie znał jej. Mało jest takich, którzy mówią, a tak, znam, używam, ale wielu jest takich, którzy nie znają jej i w momencie, kiedy ja pokazuję, jakie, jaką moc ma ta formuła, no to się zaczynają nią zachwycać. I właśnie na tej prezentacji chciałabym pokazać, omówić tą formułę sumę warunków. Mam tutaj takie dane wyciągnięte z programu, nie ukrywam, że są to dane wyciągnięte z programu Symfonia i chciałabym <clears throat> właśnie pracując na tych danych zaprezentować, jak działa taka formuła. I mam nadzieję, że po tej mojej prezentacji każdy będzie potrafił już sobie swobodnie korzystać z tej formuły i budować swoje raporty. Dodam tutaj nowy arkusz, załóżmy, że zmienię mu nazwę na raport. I teraz tak, w pierwszej kolumnie wpiszę konto, ponieważ ja chcę, żeby mi sumował dane po kryterium, którym, po takim kryterium, które będzie konto. Poza tym chciałabym więcej tych formuł, tych kryteriów dodać, ale to za chwilę. I teraz jeżeli ja tutaj w tym miejscu wpiszę sobie obroty winien, to będzie bardzo prosty raport, bo generalnie nie chodzi mi o to, żeby omawiać jakiś konkretny raport, tylko właśnie, żeby wyjaśnić, jak działa suma warunków i żeby to wyjaśnienie na tyle było klarowne i proste, żeby właśnie każdy po tym, po, po obejrzeniu tego filmu mógł sobie korzystać swobodnie z tej formuły. I teraz tak, jeżeli ja tutaj wpiszę tą formułę, zaczynam ją pisać, Excel mi tu ładnie już podpowiada listę formuł, które się zaczynają na te litery, które zaczęłam pisać i tutaj ta moja jest już wymieniona, więc dwa razy na nią klikam i już mam takie zainicjowaną tą formułę. Dużo bardziej wolę taką, taki sposób zaczęcia pracy z formułą niż wpisywanie jej całej z ręki, bo tu się można pomylić. I teraz tutaj podpowiada mi Excel, co ja mam wprowadzić i w sumie warunków w pierwszej, tym, pierwszym tym bloku do średnika zawsze wpisu-, wskazuję zakres danych wartościowych, czyli te, które mają być sumowane. No i jeżeli ja teraz przejdę na tą, ten drugi arkusz, jestem w kolumnie obroty winien, proszę tu zobaczyć, obroty winien, jestem tutaj, piszę tą, tą formułę, wobec czego odwołam się do zakresu danych w kolumnie obroty winien. <clears throat> Odwołuję się do całej kolumny, klikając tutaj na literkę opisującą tą kolumnę, czyli ta, ten zakres złapie mi nie tylko wartości, ale również wyjdzie poza nie. Jeżeli ten arkusz będzie zasilony danymi nowymi, to one też będą objęte tą formułą. Formuła je zobaczy. O, jak widać, tu się kończą dane, ale zakres idzie jeszcze, jeszcze dalej. To jest akurat taki arkusz z, tak jak mówiłam, z Symfonii, z takiej funkcjonalności Smart B I i to polega na tym, że on się zawsze zasila w momencie otworzenia, czyli tutaj takie kliknięcie jest dla mnie ważne, ale jeżeli na przykład w inny sposób tworzę sobie to źródło danych, to również właśnie warto się odwoływać do całej kolumny, bo w razie jeżeli dodam jakieś wartości kolejne, to one będą od razu również objęte. I tutaj jak widać mamy, no podmienił mi tutaj na raport. Jeszcze raz to zrobię, żeby nie, nikt nie myślał, że trzeba ręcznie coś zmieniać. Przechodzę na arkusz dane i jak widać tutaj te już się zostało zapisane, wciskam kolumnę, w której są obroty winien i wciskam średnik. I w tym momencie już mam zablokowaną tą pierwszą część. Wracam na raport. On mi tutaj ten raport, jak tak wędruje między różnymi arkuszami, to właśnie Excel lubi opisywać te arkusze, ale jeżeli jestem na konkretnym tutaj arkuszu, w którym wprowadzam formułę, to zupełnie niepotrzebny jest opis tego, tego arkusza, bo Excel sobie poradzi bez opisu. I teraz tak, w pierwszym zakresie, tak jak mówiłam, wprowadzamy zakres danych wartościowych, a w drugim, tutaj kolejny krok, to wskazuje zakres kryteriów. Ja, tak jak powiedziałam, chciałabym po kontach to wyłapywać, to sumować, tak? Czyli przejdę sobie na ten arkusz dane ponownie i tym razem zaznaczę ten zakres danych, czyli konta. Tutaj te podpowiedzi, jak widać, tak mnie ustawiły, że mnie zasłoniły, więc ja zawsze mogę tutaj na to najechać, jak taki krzyżyk się pojawia, odsunąć sobie, żeby mi nie przeszkadzało. I klikam teraz na tą kolumnę i zaznaczam, yy, wprowadzam średnik, co dla Excela jest informacją, że skończyłam. Wracam do, w to miejsce, gdzie buduję tą formułę. Tak jak mówiłam, wyrzucam ten opis arkusza, bo wcale nie potrzebuję. I kolejna rzecz, którą muszę podać, to kryterium. I w tym kryterium sumowania będzie to, co wpiszę w tej komórce, czyli na razie jest ona pusta, ale ja na to już kliknę, tak? Już wskazuję. Czyli zaraz zinterpretuję całą i enter, całą formułę. Formuła ma takie podane parametry. W pierwszej części zakres danych wartościowych, które mają być sumowane, w drugiej części zakres kryteriów, po których te dane te stąd będą sumowane, a tu jest konkretne kryterium, które nam y, będzie sumowało te wartości. I jak to działa? Jeżeli ja tutaj wpiszę na przykład konto sto trzydzieści dwa, to jak widać, yy, formuła wyszukała w kolumnie obroty winien i po tej kolumnie kryteriów konto wpisane w tą komórkę i podała wartość, że suma według tego warunku wynosi pięć tysięcy trzysta dwa sześćdziesiąt jeden groszy. Sprawdźmy, czy to jest prawda. Tu mamy sto trzydzieści dwa, obroty winien, jak sobie to sumuję przez zaznaczenie pięć tysięcy trzysta dwa sześćdziesiąt jeden groszy, czyli dokładnie tak to wygląda. I to jest postać formuły suma warunków taka najprostsza, czyli podałam tylko jeden zakres warunków i jeden, jeden warunek, ale załóżmy, że ja chcę tych warunków więcej, tak? Bo ta formuła właśnie na tym polega jej moc i jej atrakcyjność, że tutaj tych kryteriów sumowania może być bardzo dużo. I na przykład ja będę chciała tutaj w tej komórce wybierać sobie okres, bo tutaj mam, jak widać, do każdą, każdy obrót na danym koncie jest przypisany do miesiąca. O, tu jest czerwiec, kwiecień, listopad, grudzień, tak? Ja bym chciała, żeby te wartości też były porządkowane, znaczy sumowane według miesiąca. I tutaj, albo troszkę niżej, wprowadzę sobie wartości z miesiąca, według miesięcy, ale nie pozwolę tu wpisywać z ręki użytkownikom, bo to zawsze powoduje jakieś niedomówienia, bo jeżeli ja będę traktować to, co tutaj użytkownik wpisze jako parametr, to on musi być idealne, idealnie taki jak w danych. Czyli jak w danych jest wpisany styczeń, to nie można tutaj wpisać styczen na przykład, bez polskiej litery N na końcu, bo formuła nie zrozumie tego. I w takiej sytuacji zawsze trzeba przygotować gotowe wartości. Robimy to gdzieś tutaj w części jakiejś poza raportem, czyli niewidocznej, albo na jakimś innym i sobie ja wpiszę tu styczeń, luty, a resztę już mi Excel pomoże. Sierpień, grudzień. O, już mam całą listę. I teraz, jeżeli ja tutaj w tym miejscu chcę ten okres, żeby użytkownik wybierał, to stojąc w tej komórce przechodzę na kartę dane, poprawność danych i wskazuję, że w tej komórce nie będzie dowolna wartość, tylko lista. Ale jakie elementy tej listy mają być? Tutaj klikamy sobie na tą strzałkę, przechodzimy do tej listy, którą przed chwilą przygotowałam, zaznaczamy i wciskamy Enterem i tutaj już Excel wie, że z tej listy będzie pobierał elementy i wygląda to, to w taki sposób, czyli już tu użytkownik mi nie wprowadzi nie takiej wartości, jakiej formuła oczekuje, tak? I teraz jak dołączyć do tej sumy warunków jeszcze miesiąc? Znów ustawiam się na tą y, formułę, to jak mówiłam, tych kryteriów może być bardzo dużo. Tutaj już widać, podpowiada drugie, ale można trzecie, czwarte, piąte. Można tych kryteriów bardzo dużo dodać, tyle ile potrzebuję. I teraz wstawiam średnik, czyli mówię do formuły, będę dodawać kolejny zakres kryteriów i kolejne kryterium. I zakresem kryterium, kryteriów oczywiście będzie, muszę to znów troszeczkę odsunąć, tak, będzie data okresu miesiąc, czyli klikam sobie na całą kolumnę, tutaj już mam, wciskam średnik, przechodzę na y, ten mój raport, tu wykasuję, bo tego nie potrzebuję i wskazuję, że y, te drugie kryterium ma być pobierane z tej komórki. No i Enter. No i w tym momencie już mam informację y, o tym, że na koncie sto trzydzieści dwa w październiku były, była taka kwota. Sprawdźmy, czyli tym razem będziemy filtrować już po dwóch kryteriach, czyli sto trzydzieści dwa I tutaj mamy październik, już widać, że zostało to. Tu widać zresztą, że były tylko w październiku i w grudniu. Pojawiły się jakieś obroty na, tych na tym koncie, więc jeżeli ja tutaj zmienię to na grudzień, o jak widać od razu podał mi wartość w grudniu. <clears throat> I teraz y, dodam jeszcze jeden warunek, bo tak jak powiedziałam, suma warunków może mieć tych kryteriów bardzo dużo, ale ja tutaj obrazowo chciałabym pokazać no chociaż trzy. I trzecim kryterium będzie źródło, skąd te obroty są czerpane. Tak jak mówiłam, te dane pochodzą z Symfonii, a Symfonia ma coś takiego jak umieszczanie dokumentów w księgach i w buforze. O, tu mam bufor. Tu mam jeszcze bilans otwarcia, dalej zjadę, więc mamy, jeżeli mówimy o źródłach obrotów, gdzie ja mam, o tu bilans. Jeżeli mówimy o źródłach tych obrotów, to mamy trzy, trzy możliwości i dla mnie to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, czyli tutaj mam okres, a tutaj będę miała źródło. I tu zrobię dokładnie to samo, co zrobiłam z okresem, ale nie pozwolę, również nie pozwolę użytkownikowi z ręki tu wpisywać, żeby mi nie wpisał coś, co formuła nie zrozumie, ale żeby tylko wybierał gotowe wartości, które są w moich danych. I zrobię tutaj to troszeczkę inaczej, bo też się ustawiam. Karta dane, yy, poprawność danych, niedowolna, a lista i wpiszę w tym miejscu, tak? Czyli mam bufor, średnik, księgi, średnik, bilans otwar, otwarcia. Czyli jeżeli tych elementów mam malutko, to mogę sobie je tutaj wpisać i średnikami oddzielić. OK. I już widzę to tutaj na liście, tak? Czyli w grudniu w buforze siedzą te zapisy, a w, aha, bo jeszcze nie, ja nie dodałam do formuły, a już tutaj zaczynam kombinować. Muszę dodać jeszcze do formuły, tak, że się chcę odwołać też do tego warunku, czyli ustawiam się na koniec formuły, wciskam średnik, czyli formuła otrzymuje informację, że będę wprowadzała kolejne, kolejny, <clears throat> przepraszam, zakres kryteriów i kolejne kryterium, więc przechodzę na dane. Tym zakresem będzie kolumna U, wpisuję średnik tu u góry, czyli skończyłam, wracam na arkusz raport, on mi to zawsze podpowiada, ale jak jestem na danym raporcie, raporcie to nie mówię, i wskazuję, że w tej komórce będę wpisywała to kryterium, które zostało dodane, tak?
Czyli zakres kryteriów mieści się w danych w kolumnie U, a konkretne kryterium, po którym będę chciała sumować wartości, podam w tej komórce C dwa. Enter. No i jak widać od razu pojawiło mi się zero, co jest dla mnie informacją, że w grudniu na koncie sto trzydzieści dwa nic nie zaksięgowałam, ale jak zmienię na bufor, to mi się ta wartość pojawia. Czyli te dane siedzą jeszcze w buforze. Oczywiście w grudniu w bilansie otwarcia nic nie może być, bo to jest bilans otwarcia, jeżeli w ogóle, to tylko w styczniu, więc jeżeli cofnę się do stycznia, to jak widać nic nie było na tym koncie, bilansie otwarcia, ale zobaczmy, czy coś było w księgach, też nie, i w buforze też nie. Także w ten sposób buduję sobie kolejne warunki, które powodują zawężanie tej wartości, tak? Czyli yy, patrzę, czy ja, aha, bo styczeń zmieniłam, w sensie przecież była jakaś wartość, a teraz mi ta wartość znikła. Yy, gdzie to było? Grudzień, yy, bufor. A w październiku pewnie w księgach siedzi. Zobaczmy, październik jest zero, ale jak zmienię tu na księgi, to ta wartość jest przywołana. Dobrze, więc teraz mamy sumę warunków według trzech parametrów. Konto, okres oraz źródło, gdzie te obroty są, czy w księgach, czy w buforze, czy ewentualnie w bilansie otwarcia. I chciałabym również e, widzieć, co się dzieje po stronie M A. I teraz już nie będę się bawić w budowanie tej formuły, bo ja mogę tą formułę mieć w ogóle bardzo, bardzo rozbudowaną, ale ja ją sobie skopiuję, czyli zaznaczam całą formułę, wcisnam, wciskam sobie klawisz kontrol C, przyciskam Escape, ale on trzyma w schowku tą wartość, ustawiam się tu w tym drugiej komórce i kontrol V. Formuła jest przeniesiona, ale na razie jest identyczna, a ja chcę obroty M A. Czyli, tak jak mówiłam, w sumie warunków ten pierwszy tutaj zakres to jest zakres wartości, które mają być sumowane. I tutaj po stronie winien ja się odwołałam do arkusza dane kolumny Q, bo tu są obroty winien, a obroty M A są w kolumnie P. Więc jeżeli ja teraz tutaj na arkuszu dane zamienię tą kolumnę Q na kolumnę P, czyli P do P, Enter, to on będzie mi się odwoływał, już cała formuła będzie się odwoływała do strony M A. No sprawdźmy. Powiedzmy, że tutaj wprowadzę teraz konto takie umorzeniowe. Ono, Excel tutaj mi przednie zero gubi, ale sobie z tym radzimy. I teraz mamy tak, konto siedemset zero siedemdziesiąt cztery powinno mieć po stronie M A, ale jak widać w październiku nic nie ma, to zobaczmy w styczniu, czy coś tutaj jest. Jest w księgach, proszę bardzo. A zobaczmy, czy w buforze jest coś. Nic nie ma, czyli w styczniu mamy A zobaczmy coś w bilansie otwarcia. O, w bilansie otwarcia też coś na tym koncie jest. Po stronie ma. Czyli w tej chwili mamy obsługę tych dwóch stron, ale oczywiście raport nie jest robiony dla jednego konta, ale z reguły mamy tu całą listę tych kont, tak? I chcemy, żeby nam te wartości się tu pojawiały. To, w jaki sposób te konta tutaj będę wypełniać, to już jest kwestia pomysłu na ten raport. I, i nie będę tutaj o tym opowiadać, jak to można tutaj wypełniać automatycznie też, ale chodzi mi o tą formułę, tak? I teraz, jeżeli ja bym chciała właśnie dla tych kont, które będą się tu pojawiały w, poniżej, tą formułę przeciągnąć, żeby ona y, również y, po wpisaniu tutaj konta podawała wartości, mogę jak najbardziej, ale uwaga, jeżeli nie zablokuję tych dwóch komórek z parametrami, czyli komórki B dwa i C dwa, to w momencie przeciągania te B dwa i C dwa, ja to pociągnę, z tych komórek mi się zrobi B trzy i C trzy, a jak widać tutaj nic nie ma. Ja się chcę odwołać do tych konkretnych komórek, wobec czego ja muszę je zablokować i robimy to w taki sposób, że ustawiam się przed kom-, przed, z przodu, przed literką oznaczającą tą komórkę i wciskam sobie klawisz F cztery. I to samo robię tutaj i wciskam sobie klawisz F cztery. Po stronie winien już mam zablokowane. Teraz robimy to samo po stronie ma. F cztery i przy C dwa F cztery. Enter. I teraz już mogę przeciągnąć tą formułę. Powiedzmy, że ja ją przeciągnę tutaj do wiersza szesnaście. Jak widać, i teraz jeżeli ja tu na przykład te sto trzydzieści dwa wpiszę, które miałam, styczeń księgi sto trzydzieści dwa, zobaczmy, czy coś tu było. Jak widać, <clears throat> fajnie by było jakby więcej jakieś, zobaczmy tutaj, co my mamy, żeby jakieś więcej wartości się pojawiło. W styczniu mamy, no mamy sto, sto, sto trzydzieści, sto trzydzieści, no zobaczmy. Powiedzmy, że nie będę brała tych, a wezmę sobie sto, sto trzydzieści, sto trzydzieści i teraz y, dajmy styczeń, księgi, o, no, mało tego jest, no bo to są takie dane, no niewiele ich tutaj ma. Aha, tu mam czerwiec, widzę, a tu listopad, styczeń, no a zobaczmy w czerwcu, czy coś tu się pojawi. Oczywiście przy takich prawdziwych danych, o, jak najbardziej, przy takich prawdziwych danych to te wartości się tutaj ładnie prezentują i w momencie, kiedy ja jeszcze tutaj wpiszę może jakieś koszty, Dla formuły bardzo ważne jest to, żeby wpisywać gwiazdki, jeżeli w danych jest coś dalej, czyli o, jak mamy tu analityki, no to będzie ładnie widać. Mamy analityki, a mnie interesuje tylko konto syntetyczne, to wpisuję w ten sposób. Jeżeli interesuje mnie konto y, tylko do tego miejsca, to wpisuję w taki sposób. Także to są takie różne sposoby, żeby jakiś poziom sobie tutaj wyświetlić. Weźmy na przykład dwieście dwa syntetyczne, czterysta. Ja tutaj tak żywiołowo, że tak powiem, prezentuję te wartości, ale chodzi mi o to, żeby się tego trochę pokazało. Może tam jeszcze coś na dwieście trzy jest. I teraz jeżeli ja sobie wybiorę styczeń, o, tu już tych wartości widać więcej, no o to chodziło. I teraz tak, dobrą praktyką jest, żeby wartości w raportach finansowo-księgowych formatować jako księgowe, bo one, prawy przycisk zaznaczamy, formatuj, one bardzo ładnie wyglądają właśnie przy takim sformatowaniu. Tak to wygląda. I teraz, tak jak ja tą formułę przeciągnęłam, to jak widać było, dopisuję konta i ona od razu wyłapuje <clears throat> wartości. Ale na przykład nie podoba mi się, że te zera, na przykład konto nie ma, tutaj nie mam żadnego konta wpisanego, wówczas, a formułę chciałabym niżej jeszcze przyciągnąć, to mogę się posłużyć też taką sztuczką, yy, którą bardzo często robię, bo jeżeli piszę dla jakiejś firmy raport, to nie oczekuję, że księgowy będzie na przykład przeciągał te moje formuły niżej, tylko już mu gotowe daję, ale no nie mogę pokazać mu raportu, gdzie on coś takiego zobaczy. Czyli raport dotyczy tylu kont, bo na razie jest początek roku i na tylko na tylu jest księgowanie, ale potem w kolejnych miesiącach one będą przybywały i gotowa formuła już tutaj czeka, żeby złapać wartości na tych kontach, które się tu pokazują. No ale taki raport nie wygląda profesjonalnie, wobec czego można taką sztuczkę zastosować. Ustawiamy się na początku formuły tej sumy warunków mojej, którą bardzo, bardzo lubię i wpisuję coś takiego. Jeżeli zaczynam pisać, on mi już tu podpowiada, dwa razy klikam, jak widać już zrobił nawias, <clears throat> czyli od razu mogę wrzucić, wrzucić test logiczny, czyli odwołuję się do tej komórki konto, klikam na nią po prostu i wpisując coś takiego, takie dwa te nawiasy ostre, <clears throat> przepraszam, <clears throat> one oznaczają różne, że to jest różne. Czyli jeżeli e, ta komórka C pięć jest różna od pustego i średnik, to oznacza, że jeżeli ta komórka jest różna od pustego, czyli coś w niej jest, to realizuj ten, tą całą formułę. Rea-, zrób to. A w przeciwnym wypadku ustawiamy się na końcu i mówimy tak, niech nic się nie liczy, niech jest pusto. Takie dwa Cudzysłowie obok siebie oznaczają, że komórka ma być pusta. I teraz tu zamykam nawias. Jak to działa? Na razie tutaj nie zrobiłam tego jeżeli, ale tutaj już jest. I teraz jeżeli ja przeciągnę tą formułę w dół, to w momencie, kiedy formuła się zorientuje, że te komórki są puste, to już nie pokazuje, nic tutaj nie pokazuje, bo jest pusta. Tak jak ja powiedziałam. Jeżeli tu w tym wypadku ciągnąc tą formułę doszłam do komórki C piętnaście i on teraz sprawdza, jeżeli ta komórka jest pusta, to yy, czyli różna, od, jeżeli jest różna od pustej, tu jest różna od pustej, bo coś jest, to wtedy realizuj całą formułę. No on tu akurat nic nie znalazł, więc zero wrzucił. Yy, natomiast jeżeli jest pusta, to wtedy ma być pusto i to jest tutaj, tak? W przeciwnym wypadku. I to potem daje taki bardzo ładny efekt, że użytkownik nie widzi tego, że tu też są formuły, które czekają na wartości. Wtedy jeżeli ja automatycz-, w jakiś sposób automatyczny pobieram te dane o tych kontach, to tutaj automatycznie mi się, mi się pokazują wartości i to jest taki bardzo profesjonalny efekt. Tutaj jeżeli taki raport wykonujemy, to również możemy sobie pewne formatowania zrobić. To są takie dobre praktyki, tak? Czyli oznaczam sobie te pola, w których te parametry wybieram, mogę sobie jakimś kolorkiem oznaczyć, tak? Bo wtedy wiadomo, że to jest jakieś pole ważne dla tych, tych. Tu oczywiście mogę też formatowania robić, ale o formatowaniu to już powiem na innej prezentacji. Dzisiaj cały, cała ta prezentacja dotyczy formuły suma warunków. I mam nadzieję, że po tej prezentacji już każdy będzie mógł sobie taką sumę warunków, taką formułę samodzielnie tworzyć. Zachęcam do ćwiczeń, praktykowania i myślę, że chwila, moment i każdy będzie potrafił sobie naprawdę zaawansowany raport utworzyć z wykorzystaniem właśnie tych, tej formuły suma warunków.